Cześć wszystkim, witam Was w Speedbuildzie na kanale i dziś e, mam dla Was wybieg e, mrówkojadów i e, kapucynek. Tak, z początku chciałam zrobić wybieg dla lam, e, ale jakoś tak, słuchajcie, kurczę, e, one tam nie chcą zbyt dużo roślinności, a tutaj miałam koncepcję taką bardziej dżunglową, bym powiedziała, więc w ostatniej chwili zmieniłam koncepcję, e, w sensie zmieniłam zdanie i zdecydowałam się właśnie na kapucynki. Potem jednak okazało się, że ten wybieg wyszedł mi po prostu gigantyczny, jak to zwykle y, u mnie bywa, zawsze wychodzą mi te wybiegi zbyt duże. No i zdecydowałam się go pomniejszyć, po czym jeszcze dodałam na wybieg mrówkojady, ponieważ te dwa zwierzaki mogą sobie razem żyć bez problemu, mogą sobie koegzystować na jednym wybiegu, więc stwierdziłam, że to będzie całkiem fajny pomysł, ponieważ ten wybieg, tak jak mówię, naprawdę jest wystarczająco duży dla tych dwóch gatunków. I stwierdziłam, że to fajnie będzie się nam tutaj wpasowywać. Będzie dość mm, interesująco to wyglądało, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę super to wygląda. Te małpki tam nam szaleją, te mrówkojady się ze sobą biją i pływają, no po prostu coś genialnego. Ale dobra, po kolei. Porwałam się na świątynię, tak, możecie zobaczyć, że będę tutaj podejmowała próbę zbudowania świątyni. Finalnie tą ścianę z przodu, którą tutaj postawiłam, wywalam i zbuduję tutaj, korzystając tylko z tych ruin tak naprawdę, ponieważ ten wygląd totalnie mi nie pasował, więc użyłam sobie tych ścian rozpieprzonych, ponieważ to jest coś idealnego dla mnie. Tutaj nie trzeba się za bardzo przejmować, że jest coś krzywo, że nierówno, no bo wiecie, to są ruiny, prawda? Tutaj nam większość tego wszystkiego <laughs> poodpadała, poodlatywała, więc to nie jest problem, że coś się nie zgrywa ze sobą i nie łączy. Także jestem <laughs> zachwycona, że to w ten sposób wygląda. No i musiałam z tego skorzystać, także szczerze Wam powiem, że to jest mój pierwszy tego typu budynek. No oczywiście wcześniej nie mieliśmy za bardzo możliwości, tak, bo dopiero teraz nam doszły takie fajne tutaj obiekty. Ale muszę Wam przyznać, że jestem naprawdę zadowolona. Miałam lekki problem z tym, jak te zwierzaki się mają tam dostać do środka, bo założyłam sobie, że one będą miały w środku mm, schronienie, tak. Oczywiście takie niepełnie, niepełne, niepełnie, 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 co ja chciałam powiedzieć? Nie jest całkowicie zadaszone, o, no bo tutaj będą, będą jednak też dziury w tym suficie, w tych ścianach, ale na szczęście one sobie to zaliczają jako schronienie, także super. Musiałam tylko tam z tyłu wybiegu im po prostu z drzew zrobić też kilka tych, tych modułów do wspinaczki, nie wiem jak to kurczę nazwać, no wiecie, tych obiektów wspinaczkowych, tych wszystkich ramp i tak dalej, i musiałam z tego zbudować właśnie jakiś podjazd do tego, do tej świątyni, no bo one sobie po tym same nie mogły wejść, nie mogły się potem wspinać, po tych schodach też chyba mi nie wchodzą, nie widziałam przynajmniej, żeby mi tędy wchodziły. Raczej właśnie tym Tym wejściem sobie z tyłu wchodzą i faktycznie tam śpią, także jestem zachwycona, że one tam faktycznie siedzą, to jest super, także naprawdę bardzo się cieszę, że to tak wyszło. W zasadzie ta świątynia jest dość pusta w środku, ja się tak teraz dopiero po nagraniu zastanawiam, czy jeszcze by tam sobie czegoś nie dorzucić, no sama nie wiem, właściwie y, mogłabym pododawać, wiecie, jakieś mm, ozdobniki, jakieś może jeszcze rośliny, y, może poidełko, no nieistotne w każdym razie. Mogę oczywiście to wrzucić też do warsztatu, zastanowię się właśnie, czy, czy to zrobić. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym to wrzuciła. No i dobra, troszeczkę mi zeszło na tym, no bo jednak dość spory budyneczek mi wyszedł, ale z tego efektu nie byłam zadowolona, postanowiłam dodać jeszcze jedno piętro, bo właśnie widziałam, że większość osób robi takie poziom dwupoziomowe, można tak powiedzieć, te świątynie. No i tutaj walnę taki, można powiedzieć, właśnie dach, płaską powierzchnię na samej górze i na środku zrobię jeszcze takie schody, one będą węższe niż te, niż te główne. I właśnie drugie tak jakby pięterko sobie zrobiłam. I tam na to drugie pięterko też im właśnie połączyłam platformą, ale nie jestem przekonana, czy one tam wchodzą. Ja generalnie jestem słaba strasznie w tych platformach. Ciężko idzie mi ustawianie tych, tych patyków, żeby to się stykało. Wiecie sami, jak to się kurczę ustawia w tym powietrzu, nie widać tego za bardzo, nie widać tego dokładnie, w którą stronę to tak naprawdę jest, czy to wisi w powietrzu, czy się styka, no dramat, ja tego nie znoszę robić. Więc gdzie się da, to po prostu stawiam te rzeczy do wspinaczki już gotowe i ewentualnie sobie później je dopasowuję do swoich tam potrzeb, ale no naprawdę, ja się w tym nie odnajduję, także miałam tutaj lekki problem. Na szczęście, no, ogarnięte. Wchodzą przynajmniej na to jedno piętro, więc spoko, jestem zachwycona z tego. No i muszę Wam powiedzieć, że Boże, jestem naprawdę tak zadowolona z roślinności, która tutaj doszła. Jak, jakie tutaj piękne rzeczy można robić. Właśnie te świątynie można sobie ozdobić konarami, tymi kwiatami, lianami, no wszystkim. Czego byście nie chcieli, to to możecie wrzucić. I jeszcze te kamienie y, omszone, <laughs> można tak powiedzieć. No genialnie to wygląda, naprawdę. Ja nie rozumiem negatywnych opinii na temat tego dodatku, bo widzę, że na Steamie ma opinie mieszane i szczerze nie mam pojęcia dlaczego. Według mnie to jest D L C o niebo lepsze od Arctic Packa, to na sto procent przynajmniej mnie bardziej podchodzi, zdecydowanie. No te obiekty ozdobne, teraz możecie zobaczyć, że tutaj właśnie układam takie mozaiki, no to jest przepiękne. Ja generalnie bardzo lubię, od zawsze mi się bardzo podobały te klimaty aztyckie, yy, az-, aztyckie, <laughs> azteckie, Boże, azteckie, tych Inków, Majów, tego wszystkiego, po prostu Ameryka Południowa kocham i po prostu to jest idealne dla mnie, bardzo, bardzo mi się to podoba. I w tym właśnie momencie na nagraniu zdecydowałam, że to nie będzie jednak lama, no bo jak sobie pofiltrowałam te rośliny, mówię, nie, ja z tego, tego, nie, ja z tych rzeczy tego wybiegu nie y, ozdobię, nie ma szans. No i w tym momencie zapadła decyzja właśnie na, na te dwa gatunki. I tutaj możecie zobaczyć, że już za-, y, zaczęłam ozdabiać tą naszą świątynię właśnie tym wszystkim, o czym Wam powiedziałam. No to wygląda po prostu cudownie. Ja wiem, że się rozpływam strasznie, ale naprawdę jestem bardzo zadowolona.
Z tego, co dostaliśmy jeszcze za taką kwotę, także naprawdę jestem w ciężkim szoku. E, I moi drodzy, w zasadzie mam też dla Was informację, taką dość spontaniczną, ponieważ zrobiłam to samo przy Arctic Packu i stwierdziłam, że tutaj też możemy to zrobić. Także jeżeli chcielibyście wygrać kod do właśnie tego D L C, do Planet Zoo, to zostawcie proszę komentarz i napiszcie, dlaczego chcielibyście właśnie to D L C. I ja za, nie wiem, w zasadzie zastanowię się, może damy sobie czternaście dni na to rozdanie i ja za czternaście dni wybiorę y, szczęśliwego <laughs> zwycięzcę, także no, zapraszam serdecznie. Tylko pamiętajcie, musicie posiadać podstawową wersję gry, to jest warunek, żeby ten pakiet Wam działał, także o tym sobie pamiętajcie i zgłaszajcie się w takim razie w komentarzach. No i w zasadzie tutaj podjęłam też decyzję o stworzeniu takiego jeziora na tym wybiegu, ale tutaj jeszcze myślałam, że ten wybieg będzie tego rozmiaru, jak, jakim jest teraz, tak? Ale to się za chwileczkę zmieni, ja go dosłownie przetnę na pół i później jeszcze to jezioro też się troszeczkę przesunie, bo to kompletnie mi nie pasowało. Te poziomy były różne, z jednej strony tą wodę miałam po sam brzeg, a z drugiej ona była strasznie płyciutka i bardzo mi to nie odpowiadało, więc się tutaj troszeczkę namachałam nad tym, ale finalnie wyszło naprawdę fajnie. Oczywiście z boku y, walnęłam y, kamcory, żeby to jakoś fajnie odgrodzić od ścieżki. Ona też później będzie troszeczkę inaczej wyglądała ta ścieżka. Będzie też y, ogrodzenie y, to elektryczne i na tym samym, dość wysokie, i na tym właśnie poziomie y, tego mm, ogrodzenia zrobię ścieżkę. Także to wszystko jeszcze będzie na sam koniec y, zupełnie inaczej wyglądało. Także zostańcie do końca. Ja już w zasadzie kończę tą moją paplaninę. Y, Zgłaszajcie się w komentarzach, jeśli chcecie wygrać D L C i dajcie znać, jak Wam się podoba ten wybieg. A my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!